Witam w Kigali, w szpitalu uniwersyteckim, popularnie zwanym to C H K. Właśnie kończymy szósty kurs, który przeprowadzają nasi lekarze fundacji, z Fundacji Afriquia, przeprowadzają w Rwandzie. Ten kurs polegał na tym, że uczyliśmy naszych rwandyjskich kolegów, jak używać aparatu ultrasonograficznego w, na izbie przyjęć oraz w intensywnej terapii. To był dwudniowy kurs, w którym uczestniczyło około dwudziestu rwandyjskich anestezjologów, wykształconych już, ale też juniorów.
It was uh, fantastic for us. I learned a lot. Um, it was about training staff, and um, we show, it showed that we can change something to our patient, and uh, it really does not cost much, and uh, it can change the patient plan of care. And we thank this foundation because a good thing for us, uh, and it's uh, improving our knowledge and skills. Yeah, thank you.